Ahoj, misiaku! 95. dzień, 95. dzień, 95. dzień. Kosmos, ale spoko. Light, light, light i luz. Jeszcze raz luz. Nie spinamy się, będzie dobrze. Przecież 95 dni matematycznego przygotowania za tobą. No to tylko sukces na ciebie czeka. Lecimy z 95. dniem. Dzisiaj trochę posiłujemy się z pierwiastkami. Zapraszam. Gdzie mój pen? Here is my pen. Dana jest liczba x. Pierwiastek z 7,9 minus 3 oraz liczba y, pierwiastek trzeciego stopnia z 2 całych dzielone na 27 32 minus 2. Misiaki, najpierw policzmy x, a później y, a później zobaczymy w ogóle, o co nam tutaj chodzi w tym zadaniu, na co mamy odpowiedzieć. Więc x, misiaki, bęk, jest to pierwiastek z 7,9 minus 3. Żeby ci nie przyszło do głowy liczyć pierwiastka z dziewiątki i z szesnastki tak, jak jest to teraz. Nie. Najpierw zamień to na ułamek niewłaściwy, a więc 7 razy 6, 7 razy 16 to jest 112 plus 9, 121 szesnastych, ok? Minus 3. Wyciągasz teraz pierwiastek zarówno z licznika, jak i z mianownika, ok? Góra i dół pierwiastek. Pierwiastek ze 121? Aha, pewnie, że tak. 11. A z 16? 8? A. Nie, nie 8. 6. Nie, też nie 6. 4. Tak, 4. Pierwiastek z 16 to 4, nie? Ze 121 wyciągnąłeś, a z 16 problem. Minus 3. I teraz zobacz, jak to odjąć w mordę jeża. 11 czwartych, ale trójkę zapiszesz jako 12 czwartych, a więc to jest minus 1 czwarta pozamiatana. Liczymy y. Y to jest pierwiastek trzeciego stopnia, a tu w ogóle pod pierwiastkiem to się dzieje jakieś, no to jest niepojęte, to jest jakiś kosmos po prostu. Proszę bardzo. Fizyka kwantowa normalnie. <laughs> Wyciągasz pierwiastek trzeciego stopnia z tego, co jest pod pierwiastkiem, a pod pierwiastkiem jest dzielenie dwójki, dzielenie dwójki przez 27 32, czyli to jest pierwiastek trzeciego stopnia z 2 podzielić na 27 32 minus 2. A więc pierwiastek trzeciego stopnia z 2 razy odwrotność. Jeśli dzielisz, to mnożysz przez odwrotność, czyli razy 32 27 minus 2, czyli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 64 27.
Minus 2. Pierwiastek trzeciego stopnia wyciągasz zarówno z licznika, jak i mianownika. Nieważne jakiego stopnia, zawsze z licznika i mianownika. Pierwiastek trzeciego stopnia 64 to jest 4, a z 27 to jest 3 i odejmujemy od tego 2, czyli mamy 4 trzecie minus 6 trzecich, czyli minus 2 trzecie. To jest y. Iloczyn liczby x i y jest ujemny. Tu jest liczba x, tu jest liczba y, obie są ujemne, a ich iloczyn misiaki to jest wynik mnożenia, czyli to jest minus 1 czwarta razy minus 2 trzecie, więc wynik na pewno będzie dodatni, bo mnożymy dwie ujemne, a więc to są 2 dwunaste, czyli to jest fałsz, nie jest ujemny. Na osi liczbowej x i y znajdują się między tymi samymi liczbami. No, zaznaczmy sobie oś liczbową. Tu mamy minus 1 czwartą, czyli mam 0, minus 1, a więc gdzieś tu jest minus 1 czwarta, czyli x, a y to jest minus 2 trzecie, czyli jest bardziej ujemny, jest tutaj, znajdują się między minus 1 i 0, a więc to jest prawda. FP w tym zadaniu bang. Zapraszam Cię jutro do 96 dnia matematycznej studniówki. Do zobaczenia.